Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak przyspieszyć działanie nawozu, tak żeby rośliny mogły w miarę wcześnie silnie rosnąć. Mam tutaj jeden z najpopularniejszych nawozów. To jest nawóz wieloskładnikowy Azofoska, granulowany. I on działa w taki sposób, że jak go rozsypiemy, najlepiej go wymieszać z glebą i on, jeśli będzie mieć styczność z wilgocią, to będzie się stopniowo rozpuszczał w ziemi. Ale co w przypadku, kiedy mamy małe rośliny i chcemy, żeby ten nawóz działał szybciej? Ja próbowałem kiedyś tak robić, że sypałem nawóz po prostu i podlewałem ziemię. Ale nie do końca się to dobrze sprawdza, ponieważ ten nawóz namoczył się, niby się zaczął rozpuszczać, ale za chwilę znowu przeschło i znowu trzeba było go moczyć. I tak wiele razy. Dlatego prostszym sposobem na zasilenie roślin jest po prostu rozpuszczenie takiego nawozu w wodzie. I właśnie tak robię. Tutaj mam dziesięciolitrowe wiadro i rozpuściłem tutaj pięć kilogramów azofoski. Ten nawóz, jak się go wrzuci do wody, stosunkowo łatwo się rozpuszcza, kilka minut i mamy już taki roztwór. I co teraz? Nie możemy takim roztworem podlać roślin, bo stężenie jest za duże. Dlatego musimy ten nawóz rozcieńczyć. Ja tu tak wyliczyłem, że na jedną konewkę będę dawał takie wiaderko. Mamy tu konewkę dziesięciolitrową i wlewamy do niej ten nawóz. Mieszamy i takim nawozem możemy od razu podlewać rośliny. Mi zależało na tym, żeby tym malinom dostarczyć nawóz tak, żeby on działał od razu, żeby mogły silnie rosnąć. Nawóz trafi teraz do ziemi.
I będzie on praktycznie od razu dostępny dla roślin. Nie musimy czekać, aż będzie deszcz, żeby go wprowadził do ziemi. Tylko ten nawóz od razu spowoduje, że rośliny będą mieć dostateczną ilość azotu i innych składników pokarmowych i będą mogły od razu zacząć kolejny etap wzrostu. Bo wiadomo, nie warto nawozić azotem pod koniec lata i jesienią, dlatego że rośliny wtedy zaczną silnie rosnąć i niekoniecznie zdążą zdrewnieć przed zimą i wtedy zimą stają się bardziej podatne na działanie mrozu. Także taki mamy sposób przyspieszonego nawożenia doglebowego. A warto nawozić szczególnie młode rośliny, jeśli chcemy, aby w miarę szybko rozpoczęły owocowanie, żeby wytworzyły już dużą masę zieloną, duże rośliny, które będą mogły szybciej wejść w owocowanie. I to owocowanie będzie obfitsze. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.